Hajwek czołowa piątka.
Piotr Żyła, który z Polaków spisywał się tu najlepiej podczas serii treningowych. Świetna życiówka dwieście czterdzieści pięć i pół. No ale skoro da się tutaj latać tyle, no to trzeba próbować i Piotr będzie leciał daleko, daleko, dwieście czterdzieści, przekroczone!
Ojej, jej, podpórkę.
Przekroczone, niestety podparty ten lot. To lądowanie, no bo lot niepodparty nie było jak za bardzo w powietrzu, natomiast po lądowaniu i owszem, dwieście czterdzieści siedem i pół metra.
Mm.
Ależ pofrunął, ależ pofrunął, dwieście czterdzieści siedem, no dalej w karierze Piotrek nie lądował. No, problem polega na tym, że, że te podpórki no, uniemożliwią zaliczenie tego jako, jako skoku ustanego. Oceny dziesięć, jedenaście do czternastu i pół punktu.
No tak, ale to jest ponad dwadzieścia punktów straci e, przez tą podpórkę.
No, dwie ręce, tak. Dwie ręce do, zetknęły się ze śniegiem. Niemniej chyba pora na skrócenie rozbiegu ponowne, bo, no bo tu naprawdę można już w granicach dwieście pięćdziesiątego za chwilę lądować. Szósta lokata Piotra mimo tych podpórek.
Brawo, brawo Piotr.